Cześć, witajcie. Rozpoczynamy 113 odcinek naszej serii Daily Booster, w której codziennie otwieramy jeden boosterek do Magica, Pokemonów lub Yu-Gi-Oh! No i cóż, w dzisiejszym odcinku wracamy jeszcze raz do Movie Packa sekretnej edycji, ponieważ karty, które tutaj znajdujemy, bardzo przypadły Wam do gustu i rozchodzą się w ilościach przemysłowych praktycznie natychmiastowo z naszego Allegro, także uzupełniamy chociaż te kolejne 5, oczywiście w przenośni, ponieważ kolejne paczki pewnie będziemy sobie otwierać w niedalekiej przyszłości, ale na razie lecimy sobie z tą jedną konkretną paczuszką i mamy Yugiego, Kaibę i typa od kubików. Tak go będę nazywał. I koniec. Boosterek specjalny, a więc wewnątrz znajdziemy 5 kart, ale wszystkie sekretnie rzadkie. No i mamy już jakąś przyzwoitą dziewczynkę, a dziewczynki lubicie. Naszą pierwszą kartą jest Lemon Magician Girl, czyli nowo wprowadzona właśnie przy okazji tej kinówki wersja Magician Girl, żeby Dark Magician Girl nie była samotna. Dalej mamy Blueeyes White Dragona z alternatywnym artworkiem, jednym z wielu, ale przyznam, że bardzo ładny, bardzo mi się podoba, jeszcze w wersji sekretnie rzadkiej. Nic tylko się cieszyć jego wyglądem. Dalej mamy Magical Contract Door. Kartę do wyszukiwania chyba speli. Dodaj jednego spela swojej ręki do ręki przeciwnika. Wtedy dodaj jednego siódmego lub ósmego Dark Monstera ze swojego deku do ręki. Wow, ciekawe. Naszą czwartą kartą jest Dark Magician. Też w wersji sekretnie rzadkiej i alternatywnej, specjalnie narysowanej na potrzeby tego filmu. No i cóż, pytanie w takim razie, jaka jest ostatnia karta? A jest to Pandemic Dragon. Tym razem alternatyw nas nie uraczył, ale mamy dwa Ace Monstery, których chyba nikomu, żadnemu fanowi Yu-Gi-Oh! Nie trzeba przedstawiać. No i tak wygląda zawartość naszej pięciokartowej paczuszki. Żeby sprawiedliwości stało się zadość, było 112 wczoraj i cyk, mamy 113 boosterków w serii. Te karty oczywiście trafiają na nasze Allegro, gdzie możecie sobie kupić, ale przy tej okazji jeszcze Wam powiem, że właściwie już wysłaliśmy mailing do naszej bazy odnośnie promocji z okazji Tłustego Czwartku, więc jeśli u nas coś kupiłeś przez ostatnie przynajmniej pół roku, przejrzyj koniecznie swoją skrzynkę i jeżeli masz taki kaprys czy ochotę, skorzystaj sobie z tej promocji. A my dziękujemy Ci za Twój czas, żegnamy się z Tobą i do zobaczenia już jutro w kolejnym Daily Boosterze. Cześć, trzymajcie się!